W czwartek, 16 października, Centrum Opiekuńczo-Mieszkalne w Kociołkach odwiedził wicewojewoda mazowiecki Patryk Fajdek. To właśnie jemu w Urzędzie Wojewódzkim podlega m.in. polityka społeczna.
Bardzo często odwiedzam i COMy, i ŚDS-y, i DPS-y. Zresztą tutaj dzisiaj z panią kierownik rozmawialiśmy i o COMie, w którym właśnie dzisiaj jesteśmy, i o ŚDS-u, bo to są ważne miejsca i też takie potrzebne z punktu widzenia społecznego, ale i ważne właśnie dla osób, które tutaj przebywają. Zresztą tutaj w COMie, tutaj w Kozienicach widać, że rodzinna atmosfera, placówka naprawdę na wysokim poziomie. Ja jestem zadowolony z tego, jak ona funkcjonuje i oby tak dalej, żeby utrzymywała poziom.
Podczas spotkania mowa była nie tylko o bieżącej działalności COM-u, ale także o możliwościach wsparcia ze strony rządu tego typu placówek.
Kilka działań, które podjęliśmy w ostatnim czasie, a właściwie od początku naszych rządów, to jeżeli mówimy o ŚDS-u, to podnieśliśmy dotację na jednego uczestnika o 700 zł, jeśli porównamy styczeń 25 a styczeń 24, więc naprawdę ogromny wzrost dotacji. Jeżeli chodzi o centra opiekuńczo-mieszkalne, to pracujemy obecnie nad ujednoliceniem programów, ponieważ i stawki się różnią, i okres dofinansowania ze strony rządowej, i opracowujemy standaryzację, tak żeby faktycznie ten program był ujednolicony w kontekście całego kraju, a nie co edycja to różne obyczaje. To też ważne, żeby zapewnić samorządom pewną świadomość i pewność finansowania, też na odpowiednim poziomie. I coś, co teraz w chwili obecnej trwa, zresztą rozmawialiśmy z panem burmistrzem dzisiaj o opiece wytchnieniowej, trwa nabór właśnie w naszym urzędzie na ten program, więc ja też zachęcam wszystkie samorządy, korzystając z okazji tutaj, że jestem i rozmawiam z państwem, do tego, żeby te wnioski składać.
Wicewojewodzie podczas wizyty towarzyszyli burmistrz Mariusz Prawda, jego zastępca do spraw społecznych Robert Boryczka i dyrektor Wydziału Polityki Społecznej w urzędzie Luiza Prus. Po obiekcie oprowadzała gości kierownik placówki Anna Kwaśnik. Ona też przedstawiła podstawowe informacje o działalności Centrum Opiekuńczo-Mieszkalnego. Placówka zapewnia usługi opiekuńcze i pielęgnacyjne, a głównym jej celem jest pomoc dorosłym osobom z niepełnosprawnością. Część z nich przebywa tu całodobowo, a część w trybie dziennym. Wizyta ta była doskonałą okazją ku temu, aby zobaczyć, jak na co dzień funkcjonuje Centrum Opiekuńczo-Mieszkalne.